Siemanko mordeczki, słuchajcie, dzisiaj robimy kolejny odcinek z Urbexu, zobaczcie. Jestem w tej fabryce. No i co, i lecimy z tematem, nie? Jest ze mną mój syn. Jest ze mną jego dziewczyna. Siemaneczko. No i lecimy, dobra. Zaczynamy od eksploracji pierwszego pomieszczenia, słuchajcie. Już wam włączam, pokazuję, co tam jest. Słuchajcie, pierwsze pomieszczenie, które było zamknięte. Jest to jakiś chyba magazyn. Tak mi się wydaje i tutaj jest zejście jak widać na dół. Będziemy lecieć na dół. Jakaś portiernia tak zwana. Ale wiecie, co jest najdziwniejszego w tym wszystkim? To, że jest tutaj wszystko, jest światło, nie? Zobaczcie tutaj. Pokażę wam ciekawostkę. Zobaczcie, tu się pali światło. Patrzcie, fabryka już jest prawie 3 lata, 3 lata jest zamknięta, a pali się światło. Czyli nie byliśmy tu pierwsi na pewno dzisiaj. Wchodzimy, ale zobaczcie tą akcję jak z horroru, nie? Wchodzicie tu, a tu stoi krzesło na samym środku. <laughs> Makabra. Makabra. Patrzcie, pomieszczenie jakieś gospodarcze. Możliwe, że jakieś... Tutaj, o proszę, zobaczcie tu. Są jakieś kartony. Jakieś gumki. Zasada urbexu jest taka i patrzcie, włączamy, syn zaświeci światło. Dobra, lecimy na górę. Jakieś baniaki. Ale te krzesło rozwaliło system, nie? <laughs> Schodzę na dół, a tu takie krzesło. Dobra, idziemy teraz z tej strony. Zobaczymy, co tutaj jeszcze będzie. Jest naprawdę dużo, dużo terenu jeszcze jest do przejścia. Próbuję tu zaświecić światło. Czy tu jest światło? Nie, tu jest światło odcięte, widzicie? Masz latarkę? Zobaczcie, leży jakaś mata. Zobaczcie, ile tu zostało jeszcze rzeczy. I nic nie jest pokradzione. A najciekawsze, co tutaj jest, to coś wam pokażę. W niektórych momentach zobaczcie, jakie tutaj leżą kable.
Patrzcie, ile miedzi jest w tych kablach. Jest tu kolejne. Są tu kolejne przejścia do góry. I my tymi przejściami pójdziemy. Zobaczcie, jak to jest dawno nieużywane, ze względu na to, że widać same, same krzaki. Tego jeszcze ostatnio nie było. Ale już widzę, że stoi koparka. No to już jest na 99%. Na 99%, słuchajcie, będą to robić. Tam są te drzwi, które nie wszedłem. To jest ta hala. Jest od groma terenu. Przechodziliśmy to, ale zejdziemy, zobaczymy, co się przez ostatni czas stało z kuchnią. Czy jest dalej w tym samym stanie, jaka była, czy jest otwarta, czy zamknięta. Ale jak tu już jesteśmy, to wlecimy. Widać, że ktoś tu był, bo zobaczcie, ostatnio nagrywałem, jeszcze była otwarta, już jest zamknięta. Gdzie mieliśmy tam? To brama stuka, chodź. Tato, tam to się strzeliście, nie? Nikogo nie ma. Kolejna hala, w której nie byłem. Na pierwszy rzut oka leży jakaś rękawiczka. I hala jest puściutka. Jedyne co zostało, to tylko jakieś tam kable. O, macie tu rury, które pozostawały.
Patrzcie. Wszystko już jest wyciągnięte, nie? Z góry na dół. Dobra, robimy cięcie. Jak będzie coś ciekawszego, to wam włączę. Powiem wam szczerze, że ogólnie jest tak, że jest tutaj czyli trochę rzeczy, których nie było i które są, czyli na przykład maszyny już takie, które świadczą o tym, że będzie robiony tutaj remont, a my wbijamy do kolejnej hali. Na tej hali już byłem i dalej wszystko stoi tak jak było. Idziemy tam zobaczyć na kolejne jakieś pomieszczenie, które są. Zobaczcie, tu już się wali wszystko pomału. Kolejny, słuchajcie, budynek, w którym nie byłem. Schody podobne, ale budynki się powtarzają praktycznie. Jest wiele pomieszczeń pozamykanych. Patrzcie, windy. Jednak tutaj prądu nie będzie już chyba. Tu mamy coś otwartego. Lecimy na górę. Zobaczcie, kolejny. Patrzcie, jest tu pomieszczenie. Praktycznie całe. Jakieś akta. Rury, stoły porozkręcane. Patrzcie, biurko.
Jakiś telefon tam leży. I kalendarz zatrzymał się na 2002 roku, jak widzicie. Tu jest jakieś pomieszczenie. Spróbujemy je otworzyć. No niestety się nie da. Pozaglądamy. Pozaglądamy, co tu jest ciekawego. Patrz. Jest tutaj wyjście na dach. <laughs> O cholera. No tak grubo to jeszcze nie byłem tutaj. Ale za chwileczkę na ten dach wejdziemy, bo jeszcze na tym dachu nie byłem. I zaraz zobaczymy, jak wygląda to z góry. Ale pierw wam pokażę, co tu się znajduje. Jakieś pozostałości. Szafki, rury, krzesła komputerowe. Masa jest wszystkiego. Ten budynek nie robiłem. I go zrobimy do końca. Ale wiecie, co jest ciekawe? Że jest tutaj wejście na drugą, na górę. Zobaczymy, czy na górze coś znajduje się na górze. Krany. Patrzcie, kolejne kable. I to wszystko pozostało, nikt tego nie pokradł. Patrzcie, jakie widoki. Zobaczcie stąd, jaki tu jest widoczek. Wiecie co, ale tam na górę widzę, że nie wejdziemy. Dlatego, że są drzwi zamknięte. Ale wejdę tam, pokażę wam widok ogólnie z góry. Widok musi być kozacki. To wam go pokażę. <laughs> Patrzcie. Patrzcie, kolejne pomieszczenie nie wysprzątane. Lodówa. Otwieramy? Nie, nie otwieramy.
Coś z rusztowania, czyli będzie coś robionego tu. Ale powiem wam, że tutaj się nieźle muszą bawić. Patrzcie tu. Patrzcie tu. <laughs> Patrzcie tu. Stringi, rajstopy. To muszą się tu wyprawiać fajne rzeczy. <laughs> Oh my god. Wbijamy na jeszcze jedno piętro. To jest chyba ostatnie. No. Patrzcie tu. O, masa tego. Zobaczcie, ile tu jest sprzętu. Jakieś stare kalkulatory, klawiatury. Masa. O, cholera. No nie spodziewałem się ogólnie tego tutaj, bo tu jeszcze nie byłem. Czyli jednak ta fabryka nie jest do końca taka. Zobaczcie, o cholera, patrzcie tu. Patrzcie, jakie stare krzesło. Co leży za tymi krzesłami, zobaczymy. Stary telewizor. Patrzcie, jakieś pierdoły. Kable, nie kable, jest tego. Tu fajnie widoczek będzie widać. Patrz. Przejdziemy tutaj te pomieszczenia, bo ja tutaj jeszcze nigdy nie byłem.
Walizka bez pieniędzy. Zobaczcie.
Geht das Fenster auf?
Patrzcie, ptak se lata. <laughs> Dobra. Dobra, idziemy. Idziemy dalej, bo tam widziałem jakieś pomieszczenia. Dlatego nie robię cięć. Nagrywam wam, patrzcie, stary jaki telefon. Nagrywany na żywo. Kolejna wielka hala. Ale zobaczcie, tutaj mieli kuchnię swoją. Jest tu światło? Nie ma. O, albo? Nie, zobaczcie. Toalety. I kolejne, słuchajcie, pomieszczenie, które nie jest do końca opróżnione. I powiem wam szczerze, że ciężko się chodzi ogólnie po tej podłodze, bo to jest tak stare. Zobaczcie, jaka maszyna. Ciężko się chodzi, bo trzeba uważać pod nogi, to na pewno. Tu są chyba toalety. Tak, tu są toalety, zobaczcie. Tylko nie wziąłem latary, ale i tak chyba widać, wy będziecie widzieć. Tu są kolejne toalety. Prysznice. No wszystko pozostało. Czyli niby mają to remontować, robić. Jeden inwestor się zgodził, drugi nie, ale jak na razie nie widać, żeby... To jest druga strona medalu. <laughs> Takie widoki. No jest kozacko.
Jeszcze zobaczymy, co tu jest. Myślałem, że to krzyż wisi, a to jest po prostu jakiś lampy. Zobaczcie, włączniki. Lecimy dalej. Wchodzimy do kolejnego pomieszczenia. To chyba jakieś były prysznice. Tak, tutaj już były toalety. Wszystko, zobaczcie. Nic nie jest zniszczone. To jest najważniejsze, że nic nie jest zniszczone. Wszystko po prostu niszczeje ze starości. I powiem wam szczerze, że 2 lata temu nagrywałem Urbexa, ale z dołu, bo tu nie było otwarte. To jest praktycznie wszystko zachowane tak, jak było. Szukamy dalej, zobaczymy, co jeszcze znajdziemy. Zobaczcie, kolejne pomieszczenia, masa jakichś listów. Ale jest to strasznie gorąco. Katastrofa. Ale jeżeli chodzi o dewastację już młodzieży zagranicznej, to zobaczcie. Już są szyby powybijane. No niestety, jak to się mówi, wandale czuwają. Więc jeszcze zobaczymy tu, co jest. O nie, tu jest to pomieszczenie, w którym byliśmy. No już pomału zbliżamy się chyba do końcówki. Jeszcze ten właśnie jeden budynek jest do przejścia. <coughs> Przepraszam. Który no jak na razie jest zamknięty, ale będzie otwarty. Wiem, że jest możliwość do niego wejścia, tylko znajoma, która była tutaj na Urbexie, przyjedzie, to mi pokaże, jak do niego można wejść, bo ja już 20 razy próbowałem. No niestety nie udało mi się wejść. Dobra, mordeczki, ogólnie kończymy nagrywanie, jeżeli chodzi o Urbexa, bo jest strasznie gorąco, jest 30 parę stopni. No i co, jak widzicie, ten budynek, który był, ten budynek będziemy przechodzić, ale to w kolejnych odcinkach. Na razie wszedłem w miejsca, które były pozamykane. No i co, będziemy lecieć na pewno z kolejnymi odcineczkami. Z tego miejsca ten budynek, który jest za mną, ten budynek przejdziemy. Jak się podobało, łapeczka do góry, motywacja na kolejne odcinki. I co, widzimy się przy następnym odcineczku. Trzymajcie się, piona.